Mam, trzymam kciuki za każdy z was, każdy, kto zatańczył i jeszcze zatańczył nas. No do wszystkiego trzeba dążyć, po sukcesy głównie. Ale też i porażki, bo budują i motywują. Tak jest, no tak jak mówię, to jest bardzo ciężki orzech do zgryzienia, a tutaj dziadek do orzechów nie pomoże. Ta gitarka też fajna. <laughs> Dobra, mamy wszystko. Dziękuję wam jeszcze raz pięknie, dziewczyny. Ogromne oklaski, bo naprawdę zrobiły niesamowite fitness show solo. A my tym drobnym akcentem będziemy rozpoczynać kolejną kategorię, oczywiście tym razem e, lat dwanaście trzynaście, fitness show solo i na pierwszy ogień zawodniczka z numerem sto pięćdziesiąt dziewięć Marika Stermach. Jest to zawodniczka z klubu S T N, a dodatkowo reprezentuje szkołę podstawową numer trzy imienia Króla Eryka Pomorskiego w Darłowie. Powodzenia!
I could give you all that I have, ain't nothing special. I know that, but it ain't precious to know I give you my last. And from the rubble, we'll walk through the night across the wasteland. The end is still safe. The ground is rocky, underfoot like a knife, and the way we're hurting, how we know we're alive. Our tears are the proof that we're still both hot-blooded inside. And I am up and away. You Be move, move, moving on. Take me to the break of day. Ain't it true, true, true that most everything in life will change? We'll be move, move, moving on. Happiness is ours to make. Gotta know that's true, you say.
Już o tym wspominałem, ale kolejne serducho zostało tutaj zostawione. sto pięć procent dała z siebie Marika Stermach z numerem sto pięćdziesiątym dziewiątym. A ja zapraszam na scenę zawodniczkę z numerem sto sześćdziesiątym pierwszym. Jest to Martyna Resztka, która reprezentuje U K S Kociewie, Kociewie Starogard Gdański oraz Publiczną Szkołę Podstawową imienia Jana Pawła drugiego w Kleszczewie Kościerskim. Zapraszamy i powodzenia. Istny teatr od Martyny Reszki. No dwie róże pozostawione na ziemi, ale trzeci kwiat idealnie nam się rozwinął. sto sześćdziesiąta pierwsza pozycja, jeżeli chodzi o numerowanie, a my od razu idziemy po kolejną uczestniczkę, którą wywołuję do tablicy Zuzanna Pirowicz. To jest zawodniczka reprezentująca oczywiście klub pani Ani, natomiast również Publiczną Szkołę Podstawową Olimpijczyk w Gdańsku. Daj czadu!
Something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind. How many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me. Trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Mm-hmm. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me. Problematic. Problem is, I want your body like a fiend, like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I could do it on my own, but I want that real full moon black magic, and it takes two. Problematic. Problem is, when I'm with you, I'm an addict.
To była Zuzanna Piro- Piworowicz. No kto by pomyślał, że taka gracja, taka delikatność pojawi nam się na scenie. Przepięknie się to oglądało. To była zawodniczka z numerem sto sześćdziesiątym trzecim, a my będziemy już wyczekiwali na kolejną. Jest nią Nina Wycinka, która również będzie reprezentowała, jak dwie zawodniczki temu, U K S Kociewie Starogard Gdański oraz Szkołę Publiczną Podstawową numer osiem imienia Mikołaja Kopernika w Starogardzie Gdańskim, numer sto sześćdziesiąty piąty. Daj czadu.
Chic, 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 le freak, c'est chic. Freak out. Chic, chic, le freak, c'est chic. Le freak, c'est chic. Freak out. Le freak, c'est chic. Freak out. Chic, chic.
Have you heard about the new dance craze? Listen to us, I'm sure you'll be amazed. Big fun to be had by everyone. It's up to you, surely can be done. Young and old are doing it, I'm told. Just one try, and you too will be sold. It's called a freak, they're doing it night and day. Allow us, we'll show you the way.
Powiedziałem przed sekundą, żeby dała czadu i tego czadu dała. To była Nina Wycinka z numerem sto sześćdziesiątym piątym. Dziękujemy Ci pięknie, a my już na scenę zapraszamy kolejną z podręki pani Ani Kwietniewskiej. Do tego wszystkiego z Publicznej Szkoły Podstawowej Olimpijczyk w Gdańsku. Zapraszam na scenę Agatę Rucińską.
Ya Jenny llegó. Presente. Here we go. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up. Let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do. No, no.
I like this groove.
Make it hot. Life is meant to be big fun. You're not hurting anyone. Nobody loses. Let the music make you free. Be what you wanna be. Make no excuses. You got eso. Así, así es que me gusta, ya tú sabes. Échale candela. Let's get loud. Let's get loud. Let's get loud.
Let's get loud. What you gotta do?
To była Agata Rucińska do utworu Jennifer Lopez Let's Get Loud i rzeczywiście niech będzie głośno, bo to show dopiero się tak naprawdę zaczyna. sto sześćdziesiąty numerek od Agaty, a my już wyczekujemy Małgorzaty Witczak z numerem sto sześćdziesiątym siódmym. Pojawi się z, ekip, z ekipy Pajączarki i do tego P S P numer trzydzieści imienia Królowej Jadwigi w Radomiu. Daj czadu!
Ooh, no, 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 no. Just past eleven o'clock, roll up in the club, wanna rock the spot. Girls out, about to bubble it up. Boys take a look, see what you can't touch. Seven jeans and a Prada bag, six inch heels, how you liking that? Working it out, checking it out, knocking it down round after round. I can feel the bassline jumping, watch out, there's my song. Let me see your hands up in the air. Show 'em what you got, shake it all around, yeah, yeah. You want a little of this, you want a little, want a little of this. You want a little of this, you want a little, want a little of this. One, two, three, four, three, you got it. Let me see your hands up in the air. You want a little, show 'em what you got, shake it all around, yeah, yeah. You want a little of this, you want a little, want a little of this. You want a little of this, you want a little, want a little of this. One, two, three, four, three, you got it. You can't touch it.
I przez chwilę myślałem, że zrobiło się gorąco przez ten orzeszek wasabi, który mam, ale to była Małgorzata Witczak z numerem sto sześćdziesiątym siódmym tanecznym krokiem wychodzi ze sceny, a my na tą scenę zapraszamy z numerem sto sześćdziesiątym ósmym Lena Wiete-, Wieteska z Remki Pani Ani oraz Szkoły Podstawowej imienia Wincentego Rogali w Kars-, Karsinie.
Up and down, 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 up and down, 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 up and down, up and down, up and down, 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 up and down, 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 up and down. On my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down on my body, make me feel your size.
Daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Ready? Up and down, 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 up and down, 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 up and down, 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 up and down, down, down. Hey, baby, I like to see you move. Come on, free your body and dance into the groove. Oh, my guy, I do everything you want if we'll be together, baby, all night long. Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? You can kiss me and hurt me, hug me and hit me deep, deep inside, but don't fall in love with me. Kiss me and hurt me, hug me and hit me deep, deep inside, but don't fall in love with me. Up and down, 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 up and down, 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 up and down, down.
Oj, od takiego ognia zaraz zrobi nam się tu ognisko na tej scenie. Lena Wietniewska z kolejnym fantastycznym tańcem, oczywiście jak pozostałe dziewczyny z kategorii dwanaście trzynaście Fitness Show Solo. A my powoli zmierzamy do końca. Ostatnią zawodniczką, która zaprezentuje się w tej kategorii, będzie zawodniczka z numerem sto siedemdziesiątym, Zofia Bykowska od te, tej samej ekipy, czyli od Kwitniewska Gym i Publicznej Szkoły Podstawowej Olimpijczyk. Daj z siebie wszystko.
Bored, stoned, sitting in your basement all alone, 'cause your little conversations got around. And looky what we all found out. Look at what we found. Looky here, we all found out that you have got a set of loose lips, twisting stories all because you're jealous now. I know exactly what you're all about. What you're all about. This is what you're all about. You're such a backstabber. You're such a backstabber. You're such a shit talker. Everybody knows. Everybody knows. You're such a backstabber. You're such a backstabber. Run your mouth more than anyone I've ever known. Everybody knows. Everybody knows. I'm sick and tired.
of hearing all about my life from other people with all of your lies wrapped up so tight. So maybe you should shut your mouth. Shut your mouth. You never shut your mouth. Honestly, I think it's kinda funny that you waste your breath talking about me. Got me feeling kinda special, really. This is what you're all about.
I tą pewnością siebie od Zofii Bykowskiej, której serdecznie dziękujemy, kończymy kategorię od dwunastu do trzynastu lat Fitness Show Solo. Nie zapominajmy, z numerem sto siedemdziesiątym ucieka ostatnia zawodniczka, a ja z chęcią zaproszę was wszystkie, te, które występowały właśnie przed chwilą na scenę. Wielki werdykt będzie trwał i przypomnijmy jeszcze raz zawodniczki z numerem sto pięćdziesiątym dziewiątym Marika Stermach, sto sześćdziesiąty pierwszy Martyna Reszka, sto sześćdziesiąty trzeci Zuzanna Piworowicz, sto sześćdziesiątka piątka Nina Wycinka, sto sześćdziesiątka szóstka Agata Rucińska, sto sześćdziesiąt siedem Małgorzata Witczak, sto sześćdziesiąt osiem Lena Wietewska i sto siedemdziesiątka, która właśnie przed sekundą nam się zaprezentowała, Zofia Bykowska. Ogromne brawa dla dziewczyn!